Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej komunikacyjnej lekcji języka niemieckiego na moim kanale. W tej lekcji w dalszym ciągu porównywanie ubrań. Gramatycznie zajmiemy się stopniowaniem przymiotnika, stopień wyższy. Będzie to kontynuacja poprzedniej lekcji i dzisiaj, czy w tej lekcji zajmiemy się kolejnymi wyjątkami, na które trzeba uważać podczas stopniowania przymiotnika. Jeżeli Twoim celem jest szybka nauka języka niemieckiego w sposób komunikacyjny, czyli tak, aby jak najszybciej zacząć mówić po niemiecku, zostań ze mną, korzystaj z moich materiałów, niech zostanę Twoim nowym nauczycielem niemieckiego. Zapraszam na kolejną lekcję. Tak jak zwykle zaczniemy od komunikacyjnego dialogu, potem będzie słownictwo, wyjaśnienie gramatyki, a na końcu część komunikacyjna, czyli zastosowanie nowych słówek, nowej gramatyki w takich prostych, codziennych dialogach. A więc zaczynajmy. Ich finde diesen grünen Pullover toll. Soll ich ihn kaufen? Er ist aber teuer und kostet viel Geld. Ich finde ihn auch schön. Der andere, blaue Pullover, ist aber teurer. Er kostet noch mehr Geld. Dann kaufe ich doch den grünen Pullover, auch wenn er dunkler ist. Der blaue Pullover ist aber dunkel. Ich finde den grünen Pullover aber viel besser. I zacznijmy od słownictwa. Ein Pullover, der Pullover, Sweter, kaufen, kupić, kosten, kosztować, etwas finden, uważać, że coś jest das Geld, Geld, pieniądze, ist aber, jest jednak, auch wenn, nawet jeżeli, viel besser, o wiele lepiej, o wiele lepszy. I wskazówki do słownictwa. W słowie finden jest krótkie i, które w języku polskim wymawiamy bardziej jako, czy w języku niemieckim wymawiamy jako bardziej takie polskie krótkie y, czyli nie, mówimy finden, a nie finden. W słowie aber końcówka jest er i końcówki er wymawiamy w języku niemieckim jako takie słabe a, czyli aber, nie wymawiamy tak dokładnie aber, czyli tego r na końcu tak nie słychać. I podobnie w słowie besser też słychać takie lekkie a, besser. Druga część słownictwa. Toll, wspaniały, grün, zielony, blau, niebieski, schön, ładny, piękny, der, die, das andere, ten inny, ta inny, to inne. Tu oczywiście używamy rodzajnika, czyli der andere, die andere, das andere. Teuer, drogi, kosztowny, dunkel, ciemny, viel, dużo. Wskazówki do słownictwa. W słowie grün jest U-umlaut, jest to umlaut wymawiane, jest ta Ten dźwięk w języku, w tym słowie wymawiany jest jako długie U umlaut, dlatego mówimy grün, a nie grün. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak wymawiać umlauty, długie, krótkie samogłoski, na ten temat znajdziesz więcej na mojej playliście wymowa, tam właśnie są bardzo interesujące wskazówki. I w słowie der, czy też tak jak w innych rodzajnikach, które zawierają e, to wymawiamy jako długie. Często słyszę właśnie jako krótkie, często słyszę na przykład der, dem, den i tak dalej, ale to e wymawiane zawsze jest jako długie i napięte, czyli der, dem, den i tak dalej. I przejdźmy teraz do powtórzenia wprowadzenia nowej gramatyki. Dzisiaj w dalszym ciągu stopniowanie przymiotnika. W ostatniej lekcji, czy w dwóch ostatnich lekcjach poznaliśmy już taką tą ogólną zasadę, czyli aby utworzyć stopień wyższy, musimy do, że tak powiem, tej podstawowej formy przymiotnika dołożyć końcówkę er. Przypominam, którą wymawiamy jako a, czyli takie słabie a, czyli na przykład schön, schöner, czyli ładny, ładniejszy, grün, grüner, zielony, po polsku powiedzielibyśmy zieleńszy albo bardziej zielony. Tutaj chodzi bardziej o to, czy kolor jest intensywny, czy na przykład przypomina bardziej zielony, a nie na przykład turkusowy. I w słowie toll, tutaj uwaga, była w zeszłym lekcji też właśnie zasada, czy taki wyjątek, jeżeli przymiotnik jest zazwyczaj jednosylabowy i w sobie ma O, U lub A, czyli to są te samogłoski, które mogą utworzyć umlauty, to wtedy zmienia się na umlaut. Istnieje aczkolwiek pewna grupa słów, gdzie to po prostu nie działa i takim słowem jest na przykład słowo toll, czyli wspaniały, super, dobry i tutaj po prostu mówimy toller, a nie töller. I także w ostatnich lekcjach poznaliśmy wyjątki, na przykład viel, mehr, czyli dużo, więcej, i gern, czyli chętnie, i lieber, bardziej chętnie, bardziej chętnie. Dzisiaj dochodzi kolejna grupa wyjątków. Jeżeli lubisz taki sposób nauki, interesuje Cię to, zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, napisz także w komentarzu, jak Ci się podobają takie lekcje, czy może masz propozycje na inne tematy, czy to gramatyczne, czy jeżeli chodzi o słownictwo, napisz w komentarzu, bardzo bym się cieszył. I w słowie, tak, i przejdźmy właśnie do takiej drugiej grupy wyjątków.
Istnieje pewna grupa przymiotników, to są przymiotniki zazwyczaj zakończone na końcówkę ER, oczywiście w formie podstawowej, tutaj nie mówimy o stopniu wyższym, ponieważ tam wszystkie końcówki, czy zazwyczaj wszystkie przymiotniki mają ER, ale chodzi o ten stopień, ten najniższy, czyli ten zwykły stopień, zwykły przymiotnik. I jeżeli one są zakończone na ER lub EL, to często znika tam jedna literka. Na przykład w słowie teuer oznacza drogi. I jeżeli byśmy tą formę utworzyli w ten regularny sposób, czyli byłby teuer i dołożylibyśmy końcówkę ER, to wtedy by było teurer, teurer. I jak już widać, czy słychać, jest to dosyć ciężkie do wymówienia, dlatego w tych przymiotnikach często znika to pierwsze E, czyli to E, które znajduje się w temacie przymiotnika. Dlatego nie jest teuera, tylko jest teurer, teurer. Tam widzicie, że to E zanikło. I tak samo właśnie w przymiotnikach z końcówką EL. Musiałby być dunkela, dunkela, ale ta wymowa jest bardzo taka ciężka, taka nieprzyjemna, dlatego jest dunkler. Brzmi od razu lepiej do wymówienia. I tutaj jeszcze podsumowanie, czyli to E zanika i chodzi to o właśnie przymiotniki z końcówką ER. Tu jeszcze jest taka zasada, że zazwyczaj są to przymiotniki, które właśnie przed tą końcówką ER mają samogłoski, czyli A, E, I, O, U lub te podwójne, czyli A, I, Oj. I właśnie tutaj jest, aczkolwiek w tej grupie jest bardzo, bardzo mało przymiotników, mi wpadły tylko dwa do głowy, właśnie teuer i sauer, czyli będzie droższy, będzie teurer i bardziej kwaśny czy kwaśniejszy będzie saurer. I jeżeli chodzi o tą grupę EL, tutaj ta zasada z tą samogłoską przed końcówką R nie działa, dlatego mamy też na przykład K i w tych innych przymiotnikach są też inne literki, nie tylko samogłoski, ale tutaj jest tych przymiotników o wiele więcej. Na przykład dunkel, czyli dunkler, flexibel, flexibler. Flexibel to jest taki bardziej ktoś, kto może się szybko dostosować do sytuacji, czy coś jest, nie jest takie, jest bardziej, no nie wiem, jak to słowo się nazywa po polsku. Jeżeli masz, wiesz, to napisz to w komentarzu. I edel to jest, nie wiem, wartościowy, szlachetny, o, szlachetny chyba najbardziej pasuje. I przejdźmy teraz do takiej też ciekawych rzeczy, takich niuansów językowych, które ja bardzo lubię, czyli jeżeli chodzi o stopniowanie przymiotnika, czasem można to wzmocnić. I na przykład zdanie, tu to zdanie, które widzicie, der rote Pullover ist teurer als der schwarze Pullover. Czyli ten może gdzieś jestem gdzieś w sklepie, widzę te dwa swetry, czyli ten tutaj czerwony sweter jest droższy niż ten tam czarny sweter. I teraz, żeby to jeszcze trochę tak podkreślić, że właśnie, że to jest naprawdę takie, no jest droższy, to możemy użyć jeszcze różnych takich wzmacniaczy, że tak powiem. Na przykład der rote Pullover ist viel teurer als der schwarze Pullover, czyli ten czerwony sweter jest o wiele droższy niż ten czarny sweter, albo podobnie słówkiem deutlich, der rote Pullover ist deutlich teurer als der schwarze Pullover, czyli ten czerwony sweter jest bardziej droższy, czy o wiele droższy niż ten czarny sweter. Viel jest bardziej takie, język, pochodzi z języka potocznego, deutlich to już jest taki bardziej poziom B2 na przykład, B1, B2, już takie bardziej podniosłe słowo bym powiedział. I jeszcze taka mała różnica. Mogę też powiedzieć, der rote Pullover war schon sehr teuer vor einem Jahr. Czyli na przykład, nie wiem, byłem już przed rokiem w tym sklepie i widziałem, że ten czerwony sweter wtedy był drogi. Jest noch teurer als vor einem Jahr. I tutaj właśnie użyłem nie viel teurer, tylko noch teurer. I jaka jest różnica między tymi dwoma wyrażeniami, to przedstawiłem na tych poniższych wykresach. Czyli jeżeli użyję słówka viel, to zazwyczaj porównuję w danej sytuacji, czyli mam obydwa te towary, na przykład ten czerwony, ten czarna kropka to jest ten czarny sweter, czerwona kropka czerwony sweter i mogę po prostu powiedzieć, mogę po prostu porównać dwa stany, czyli ten czarny jest bardziej czy bardziej droższy niż ten czerwony sweter. Jeżeli użyję tego noch, to zazwyczaj mam na myśli taką perspektywę czasu, czyli tutaj właśnie jest bardziej przedstawiony ten proces, że coś staje się droższe i po prostu są jeszcze takie przypuszczenia, że w przyszłości może ta tendencja iść dalej w górę, czyli może być jeszcze bardziej drogie, czyli jeszcze droższe. I na przykład vor einem Jahr war der Pullover teuer, czyli przed rokiem był ten sweter drogi i dzisiaj jest noch teurer, czyli dzisiaj jest jeszcze bardziej drogi, czyli ta cena jakby wzrosła przez ten rok i może być tendencja taka, że jeszcze bardziej wzrośnie. Czyli w perspektywie czasu, jeżeli porównujemy coś, możemy użyć bardziej tego noch. On wyraża ten proces zmieniania się właśnie jeżeli chodzi o ten przymiotnik czy znaczenie przymiotnika. I przejdźmy teraz do części komunikacyjnej.
Welche Jacke findest du besser? Die dunklere oder die hellere Jacke? Ich finde die dunklere Jacke besser. Czyli która kurtka jest lepsza, jak uważasz? Ta ciemniejsza czy ta jaśniejsza kurtka? Ja uważam, że na przykład die dunklere, czyli ta ciemniejsza kurtka jest lepsza. Tutaj zwróćcie uwagę, o tym też jeszcze będą lekcje. To słówko dunklere i hellere to są przymiotniki, które są w stopniu wyższym, czyli było dunkel, potem doszła końcówka er, czyli dunkler, dunkler i dunkler i przez to, że one są teraz użyte między rodzajnikiem a rzeczownikiem, to dochodzi jeszcze końcówka przymiotnika, czyli odmiana przymiotnika. Tak samo jak sobie hell, hell to jest jasny, heller jaśniejszy i potem jeszcze końcówka e, ponieważ po rodzajniku określonym w liczbie w nominatyw, czyli w mianowniku końcówka musi być e, tego jak powiem, co miał być 3, jest temat, końcówka stopniowania i końcówka przymiotnika. Tak, drugi dialog. Welche Mütze ist teurer? Która czapka jest droższa? Die blaue Mütze oder die rote Mütze? Czyli ta niebieska czapka, czy ta czerwona czapka? Die rote Mütze ist teurer. Tutaj można właśnie albo blau, albo rot wstawić, czyli blaue i rote jako wybór. Welche Bluse kaufst du? Którą bluzkę chcesz kupić, czy kupujesz? Ich kaufe die gestreifte Bluse. Sie ist edler. Czyli kupię tą bluzkę w paski. Ona jest dla mnie bardziej szlachetna, czyli pasuje bardziej do mojego stylu. I teraz powtarzajcie za mną, uzupełniajcie własnymi odpowiedziami. Welche Jacke findest du besser? Die dunklere oder die hellere Jacke? Ich finde die Jacke besser. Welche Mütze ist teurer? Die blaue Mütze oder die rote Mütze? Die Mütze ist teurer. Welche Bluse kaufst du? Ich kaufe die Bluse. Sie ist edler. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Jeżeli Ci się spodobało, to podnieś łapkę w górę, subskrybuj mój kanał, zostań ze mną na dłużej. Jeżeli masz pomysły na nowe tematy, czy to dotyczące słownictwa, czy to gramatyczne, napisz w komentarzu. Napisz także, jak Ci się ta lekcja podobała i zapraszam do kolejnych części. Do zobaczenia.